Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Park Jurajski. Dzisiaj wybierzemy się badać pustynię, dlatego że chciałbym odkryć piramidę i znaleźć w niej łatwe diaksy. Mam nadzieję, że się uda, a jeśli nie, no to mam nadzieję, że znajdziemy jakieś budynki podobne do tego, bo wiem, że na pustyniach one również występują i zapomniałem, że na tym modzie liście niestety są takie wsiąkające do środka. A, kaktusy biją, ok. Czy ja dobrze idę? Nie idę dobrze. Czy ja tędy dojdę? W teorii jak obejdę górę, to tak. To dojdę. No dobra. No to dojdźmy. A nasz Henodus ma spory zapas żywności, więc raczej nie powinno mu się zdechnąć z głodu przez czas, kiedy nie będzie mnie w domu. Nie dodałem mu aż pięćset jednostek żywności, a jego maksimum to jest pięćdziesiąt, gdzie ten głód naprawdę nie spada mu szybko. Więc w teorii nie powinien paść nam z głodu. W praktyce może to być różnie. Na pewno wiem, że chciałbym zrobić mu jeszcze brata. Z uwagi na to, że to jest nasz taki dinozaur, który jest łatw, na łatwym widoku. Jest on jednak pod naszym łóżkiem. No to fajnie by było, gdyby było takich więcej, dwa czy trzy, a może jeszcze inne gatunki. Nie wiem, jak to wygląda jeszcze z, z łączeniem gatunków tych dinozaurów, ale wydaje mi się, że niektóre z nich mogą być możliwe do połączenia z innymi, a niektóre z nich mogą być do siebie mimo bycia roślinożercami wrogo nastawione. Więc no, pozostaje nam jedynie co, no to obserwować takie rzeczy później. Na pewno też fajnie byłoby się zająć w końcu modem Tinker Construct, no ale jeszcze na to nas nie stać. Nawet sobie spójrzmy. O, nie mam quiver, dobra, to nieważne. Nie chciałem wyciągać quiveru, tylko... Mm, briki? Tak, Dark Red Diet Brick. To są tak, Fancy Seared Brick. E, I tak, e, może być na przykład Seared Bricks i to się robi z Seared Brick, czyli z grout, a grout się robi z dużo piasku, dużo żwiru i gliny. Okej, dobra. Mm, czyli no będziemy potrzebowali dość dużo tych materiałów. Myślę, że póki nie mamy dużo gravelu, który będziemy jednak zbierać gdzieś tam chodząc po cave'ach i innych takich miejscach, no to póki co na razie nie ma sensu e, zajmować się tym. O, mamy tutaj takie ładne palemki, ale fajne liście mają w ogóle, zupełnie takie nie minecraftowe i fajnie to wygląda w sumie. E, oj, wracaj tam na górę, bo ja na mapie widziałem jakąś budowlę, widziałem dokładnie to. Ciekawi mnie, co to jest, to jest na pewno coś innego niż widzieliśmy, niż zwiedzaliśmy w jednym z pierwszych odcinków. I tam jest jeszcze coś. Tam jest chyba zwykła wioska. No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy co to jest. Myślę, że warto to zwiedzić mimo wszystko.
Tutaj mamy furtkę. I tutaj mamy pełno skrzynek ze skarbami, albo raczej ze śmieciami. I wyłączmy to. To się pod i wkłada, wkłada, pod i się odpala taka ta nakładka. A quiver to jest, jakby ktoś nie wiedział, kołczan. No, zapomniałem po polsku mówić. Zapomniałem polskiej nazwy, więc soraski. Moje kutaski. Czy tu są tylko książki? No ja książek nie chcę jakoś za bardzo zbierać dużo, bo książek w bazie trochę mam. Na Enchanting Table też nie będę tego dużo potrzebował. Czy tam na Enchantment Table. Nie, no, no dużo tutaj tego nie ma. Tu chyba nie ma nic wartościowego. Słyszałem coś. Coś słyszałem, ale nie wiem co. Ale bardzo ładne palmy. Bardzo ładnie wyglądają, podoba mi się. Yy, tutaj coś jeszcze jest wrośnięte w piramidę? Nie. Nie ogarniam. Nie, dobra, bo to jest wejście, a ja wszedłem po prostu przez ścianę. Okej. Dobra, nieważne. Tak czy inaczej mógłbym sobie zrobić screena takiego jakiegoś. O, na miniaturkę będzie. Wygląda moim zdaniem naprawdę ładnie. No i co? No i lecimy zbadać na przykład tamtą wioskę. W dzisiejszym odcinku będziemy zajmowali się badaniem pustyni. No bo dla mnie to, to miejsce jest ciekawe i ciekawi mnie, jakie jeszcze budynki tutaj spotkam, bo wiem, że tych rodzajów budynków w tym modzie jest kilka i wiem, że te dwa, które znalazłem, to nie są jedyne możliwe do znalezienia budynki, a trochę tych rodzajów tego wszystkiego jest. Niestety na razie nie udało mi się znaleźć nic innego. Tak czy inaczej w tych dużych drewnianych konstrukcjach są naprawdę fajne rzeczy. Więc myślę, że na pewno będziemy mogli jeszcze przebadać tamte miejsca, które są w okolicach naszego domu. Ale szkoda trochę, że one się respią tak gęsto. I tutaj mamy T-Rexy, więc trzeba uważać, żeby mnie nie zjadły. Króliczki. Już się zaczyna taki inny pustynny biom. Nie wiem, po co ja ten piasek w sumie biorę. Ale tak czy inaczej, no przyda mi się ten piasek na pewno później na ten grout. A z tego groutu będzie trzeba zrobić, jak to się zwie. Trzeba będzie z tego groutu zrobić te cegły, ten piec. A tego potrzebujemy naprawdę dużo, tych cegieł, bo to się nie robi z jednego takiego. Archeolog, ty coś masz fajnego? Dawaj mi to.
No, aż mu wypadło. No, ale okazja. Normalnie. O, golem. Wełniany golem, ciekawe. Pan archeolog. Ty tutaj chcesz to? Dobra. No to dalej może. Weźmy sobie troszeczkę tego, ale dwa sobie zostawię tak na wszelki wypadek. czterdzieści mięska i złoto zbiera kolega. To całkiem spoko trade. A, no wy tutaj raczej nie macie nic interesującego dla mnie. A, nie ma tutaj kuźni w tej wiosce? Nie wiem, tak patrzę na minimapie i nie widzę, żeby była. Chyba nie, chyba nie ma. No dobra, tak czy inaczej możemy iść nadal na południe, badać tą pustynię. Ciekawi mnie, czy znajdę na tej pustyni coś jeszcze, ała. Czy, czy, czy to wszystko? Ale na pewno chciałbym jeszcze pozbierać sobie palmy. Ciekawi mnie, czy sadzonka mi takiej palmy wypadnie. Bardzo ładne są te palmy, bardzo mi się to podoba w tym modzie. Ciekawi mnie, co jak zniszczyliście tej palmy. A, dobra, to te liście mam po prostu przerośnięte tekstury. Dobra, dawaj tą palmę tnij. I spójrzmy, jest sadzonka palmy. Palm seed. Palmowe drewienko. No, ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Naprawdę podziwiam autora, że mu się chciało jeszcze robić yy, modyfikację do modyfikacji. To już jest w ogóle dla mnie yy, szczyt pracowitości. Mi się nie chciało ukończyć mojej własnej modyfikacji. Ale tak naprawdę to trochę przez to, że ja tą modyfikację robiłem po części z Anitą. Rozmawiając z nią na przykład, czy siedząc z nią, a jak starzy widzowie będą pamiętać, no to ja się z Anitą już dawno rozstałem i powiem wam szczerze, że praca przy tej modyfikacji bez niej dla mnie już nie miała żadnego sensu. Nie sprawiało mi to radości, ani po prostu, no nie wiem, ja czułem, jakby nikt się tym zupełnie nie interesował i wiem, że byli ludzie na Discordzie, którzy byli tym zainteresowani, no ale, ale jakoś tak yy, nie cieszyło mnie już to pracowanie nad tym modem. Było to dla mnie raczej jako taka aktywność, którą robię z przymusu, a nie aktywność, którą bym chciał robić. I powiem wam szczerze, że gdyby Anita do mnie wróciła, szczerze, gdyby chciała jeszcze to ze mną robić, to ja bym chciał to robić. Ale jak jej nie ma, no to, no to wiecie, no niestety. Niestety sam nie chcę nad tym pracować i yy, żeby nie było, że ja robiłem to zupełnie sam, to ona mi pomagała robić modele, ona mi pomagała robić tekstury do różnych rzeczy, więc też żeby nie było, że nie pomagała mi w tym, bo pomagała mi.
I, i to też było fajne. A przy okazji też część modeli robił ze mną Mikołaj. E, robił ze mną. No właściwie to Mikołaj robił nawet sam niektóre modele. I naprawdę zajebiste były te modele. Szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy. Może po prostu wydam jakąś okrojoną wersję tej modyfikacji. To też byłoby spoko. Nie byłoby to na pewno jakieś tam złe. Myślę, że osoby, które były zainteresowane tym moim projektem, też byłyby zadowolone z tego, że w ogóle coś dałem. A, a miałem dać, a nie dałem nic. Nie wiem, może, może prędzej bym zrobił własną grę, ale na tym jednak można zarobić. Nie, nie to co na jakiejś modyfikacji do Minecrafta. No też nie no, też są Patronite i tak dalej. Ludzie też swoje jakieś tam ulubione modyfikacje czasami wspierają. Ale ja sądzę, że jednak lepsze byłoby zrobienie jakiejś gry od podstaw. To byłoby naprawdę fajne. Zawsze chciałem zrobić grę. Jakbym miał robić grę, no to byłoby trudne, bo ja bym chciał zrobić grę, w której świat jest generowany, a niestety generatorów terenu nigdy nie potrafiłem robić i w ogóle nie potrafiłem nigdy robić, żeby coś się samo generowało. Zawsze robiłem wszystko ręcznie, więc no tutaj, tutaj miałbym z tym problem, ale myślę, że gdyby zebrała się taka ekipka na przykład, nie wiem, ze trzy osoby plus ja, to myślę, że moglibyśmy zrobić wspólnie naprawdę coś fajnego. Więc jeżeli bylibyście chętni na coś takiego, a macie umiejętności a, jakieś tam wyższe niż i moje, bo ja umiejętności dużych nie mam. Ja mam umiejętności naprawdę, jeśli chodzi o tworzenie gier, niezwykle podstawowe. Potrafię zrobić jakieś tam proste rzeczy, ale na tym się to kończy. A chciałbym zrobić naprawdę jakąś fajną taką gierkę. Kiedyś jak zaczynałem robić gry, zaczynałem swoją zabawę z robieniem gier, no to miałem taki plan, żeby zrobić coś w stylu Mount and Blade, tylko że nie podróżujecie po mapie, tylko podróżujecie właśnie ze swoimi żołnierzami przez świat. Taki Mount and Blade, tylko że cały czas z pierwszej osoby, coś jakby Mount and Blade i Kingdom Come Deliverance w jednym. I to byłoby spoko, ale, ale niestety, no to na jedną osobę to za dużo pracy. Niestety. A zresztą i tak moje umiejętności nie pozwalają mi na to. Zobaczmy, ile on tego zeżarł. W ogóle ten Henodus. W zasadzie to chyba nic. Nie no, coś tam ubyło na pewno, ale niewiele. Na pewno nie urósł. I w sumie to by było na tyle. Zwiedziliśmy tą pustynię. Myślałem, że będzie tam coś ciekawszego, ale niestety nie było. E, zrobię też ankietę chyba na kanale, co byście chcieli zobaczyć w przyszłych odcinkach. Na ten moment ja wam podziękuję za uwagę, żeby nie marnować waszego czasu, no bo jednak nic ciekawego się nie dzieje. E, no i to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.